W zgodzie i pojednaniu z Matką Naturą cieszmy się jeszcze raz i witamy Joanna
Jaworska.
i Bartosz Jaworski.
Cześć, malutka. Hej. Dobrze, powolutku. Teraz to już jest luz.
Nie zdążyłem potrenować, wiecie, do ślubu, za dużo obowiązków.
O, no i po prostu nic więcej nie trzeba.
Gotowy? Panowie, Moje zdrowie.
Twoje zdrowie.
Tak, no tak możesz mówić.
Wow! Ale pięknie wyglądasz.
No, ty też.
Kochana Joanno, tego pięknego dnia, dnia naszych zaślubin, <laughs> staję przed tobą w swojej sile, z sercem pełnym miłości i odwagi. W podzięce za to, że jesteś i w podzięce za to, że jesteśmy.
Moje serce bije do ciebie. Każdego dnia i wiem, że bić będzie już zawsze. Bo kto inny chciałby być taką wariatką jak ja, <laughs> w której jest 100 uczuć na minutę.
Joanno, jesteś kobietą, która dała mi największy prezent, naszego syna, Wincenta.
Moja miłość do ciebie jest jak potężna burza letnia w Wojciechowie. Wywala korki.
Ja, Bartosz, biorę ciebie, Joanna Świrska, za żonę! Całego Hej, hej. Dzień dobry! Witamy was serdecznie. Ej, to nie musimy stąd wychodzić wcale.
Nie mogę się przyzwyczaić do tego, że teraz ciocia Asia jest Jaworską, a nie Świrską.
Spoko, jeszcze tak z 10 lat.
O, dostajesz kamyczki tutaj.
No, dziękuję.
Jako prezencik i proszę.
Dziękuję. Dziękuję.
Ja bym chciał, żebyście czuli się zawsze wyjątkowi, tak jak dzisiaj, bo jesteście wyjątkowi, pamiętajcie o tym, nie?
Nasze życie jest waszym życiem. W doli, w niedoli nie jesteście sami. Pamiętajcie.
Dziękuję Ci za to, co robimy i za to, że jesteśmy razem, za to, że wspaniałych ludzi zaprosiliśmy na naszą ziemię i możemy z nimi celebrować święto miłości.
Ja uważam, że to jest jedyne lekarstwo na wszystko, co jest po prostu w związku. Po prostu rozmowa, rozmowa.
Żeby was prowadziło tą wspólną drogą, wasze serduszko, które bije jednym rytmem.
Na pewno będziemy.
Wszystkiego dobrego.
Jesteście jak takie najpiękniejsze nasiona Boga zasiane na tej planecie, żeby pokazywać, jak można, jak trzeba i co to jest prawdziwe dobro i co to jest prawdziwa miłość i czym i kim mogą być ludzie.
Fajnie jest widzieć wszystkich tych, którzy są blisko i są super fajni i życzą nam dobrze.
Zgadza się.